Dzisiaj normalny, luźny filmik. Latamy sobie normalnie. Trzeba uzbierać 50 obserwacji, będą robione live codziennie. No oczywiście, nie? Codziennie muszą być live'iki. Około godziny 19, 18. Około godziny 18, 19 są codziennie robione live. Więc chyba się opłaca obserwować. Nie, jak coś tu mam 13 lat. Spokojnie. Wiem, że ja mam sklep. Ale będą live'y, duelsiki o kasę. Będą duelsiki o kasę. Na live będą jakieś losowania. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, będą losowania. Więc się nie martwcie o tym. Więc się nie martwcie się. O, dobrze. Chyba. Nie martwcie się. O, dobrze. Nie martwcie się. Nie martwcie się. Nie martw. Nie wiem. Co ja? Ale rapy też będą nagrywane, nie? Bo to jednak jest OGZ, nie? Jednak od początku zacząłem, pierwsze kroki właśnie w Minecrafcie robiłem na rapach. Tak, dokładnie na rapy. Rapy kropka. Tak. Tak, na rapy robiłem swoje pierwsze kroki, więc no dosyć. No i będzie powrót do kolonii czasami, co nie? Będzie czasami nagrywanko z tego. Będzie czasami nagrywanko z rapów. Sorry. Dzisiaj idziemy zabić skałkę. Patrzymy to.
Zdechłem. Odcinek w stylu zaraz coś sobie zrobię, bo ciągle biegam. Jest w takim stylu odcinek. No i to jest odcinek też w stylu muszę szybko zarobić. Szybko zarobić. No i mając 400 kasy, jak sami widzicie, są spokojnie, kurde, mam pieniędzy jak konopka. Więc no. Teraz zaczynamy zabudowywanie. Mega w stylu spierdalam. No dobra. Będą szoty, wiem, że się nazywa szoty anarchia, więc będą szoty. Na przykład z live VS-a trąby, na przykład jak dostałem mega wielkie donaty, takie rzeczy. Właśnie widzę komara. Więc komar, proszę zbanować niczek, nick, nie wiem. Co zobaczę. Zarabiam 20k, zarabiam kasę 20k, tak się nazywa chłop. Zbieraj itemy. Zrobię chociaż. Ale chuj. Zarabiam kasę podłoga 20k, zbanujcie go. Dobra, kończymy.